To jeszcze inna forma filmu, czyli oglądamy dom, który będzie wystawiony do sprzedaży w najlepszej dzielnicy Gandii, za szkołą językową, kto tam się zna, z wielkim garażem, ponad 200 metrów kwadratowych. Dom ogołocony, ale w tych dzielnicach to tutaj tematy chodzą do 300 tysięcy euro. I będzie najdziwniejsze, cenę dopiero będę znał za kilka dni. Jeżeli ktoś skontaktuje się teraz ze mną, że będzie w tym przyszłości zainteresowany takim domem w takim miejscu, jak tylko będę miał cenę, to od razu dzwonię i poinformuję. Mówiąc na skróty, jak będzie cena i będzie dobra, czyli na przykład poniżej 200 tysięcy, no to od razu miejscowi na takie rzeczy bardzo polują i wtedy kto pierwszy, ten lepszy. No dom jest ładny, tylko jest mocno wybebeszony. Powyjmowane gniazdka, pozdejmowane rolety. No ale jest to lokalizacja. W takiej lokalizacji rzeczy są bardzo drogie. No tu ktoś dość mocno zniszczył, ale nie dokonał czegoś, co już się spotkałem, że powybijane okna, czy młotkiem potłuczone schody. No, komuś zabrali za dług. Tyle, o, rozebrana skrzynka elektryczna. To są takie rzeczy, które są tutaj minusem. No, zobaczymy, czy jest widno w garażu. No, garaż jest spory. Te dwa samochody nam tutaj spokojnie wejdą. Nawet w garażu jest jakaś tutaj toaletka. Jest to dobra lokalizacja w Gandii. Także można już do mnie coś tam pisać na pedro68@tlen.pl i jesteśmy w kontakcie.